Cześć, w dzisiejszym odcinku będziemy chcieli podsumować rok dwa tysiące dwudziesty trzeci w tematyce kukurydzy. Zapraszam do oglądania naszego odcinka. Wiesiu, witam Cię serdecznie. Nie sposób podsumować rok bez uprawy, która już no dobrze zagościła na Twoich polach. Kukurydza no, jest już takim kolejnym krokiem w płodozmianie. Ja się bardzo cieszyłem kilka lat temu, jak e, po tych dominujących uprawach pszenicy i, i rzepaku wprowadziłeś kukurydzę jako ten dodatkowy element. E, uczysz się tej kukurydzy cały czas, masz bardzo dobre efekty. Mamy za sobą, myślę, że udany sezon i prosiłbym Cię o kilka zdań refleksji, jak oceniasz tutaj przebieg i jaki finał, czy, czy to, co zebrałeś, Cię satysfakcjonuje?
To znaczy, no, rok był, no, przynajmniej u nas w, nasz, w naszym terenie, no, jeden chyba z najlepszych, bo przebieg pogody był praktycznie jak gdzieś tam w Ameryce zwrotniko, prawie zwrotnikowej i, i, i temperatury, no i wody. I praktycznie to był może taki bardzo krótki okres, gdzieś tam dwa trzy tygodnie, że było widać niedobór wody, ale tak cały czas wody był dostatek. Przymrozki przyszły, no był przymrozek, ale, ale bardzo późno, tej kukurydzy nie ścięło. No i efektem są bardzo dobre plony, wysokie, wysokie mamy nalanie ziarniaków, no i jeszcze to, co jakoś jeszcze nie słyszę, mało kto mówi, czy zauważył, że ciężar nasypowy kukurydzy jest bardzo duży. Ona jest bardzo dobrze napełniona, skrobia bardzo ładnie nalała i, i ciężar nasypowy na przyczepie, czy tam na tirze można powiedzieć, że mamy do tony więcej kukurydzy niż w ubiegłym roku.
Dokładnie. Pamiętasz nasze spotkanie na polu, była faza pięciu liści. Wtedy ta kukurydza cierpiała, ona miała chwilę słabości, tutaj temperatury nie były korzystne.
No, przykre.
Mieliśmy tam też, pamiętasz, e, e, pomiary e, kwasowości gleby. Różnie to wyglądało, były i, i czwórki, były też szóstki. E, to też wynika z tego, że kupujesz cały czas, tu wzbogacasz gospodarstwo, dodatkowe hektary i tutaj ta spuścizna po poprzednich właścicielach jest pewnie różna, ale później ta wegetacja, pokazywałeś tutaj też i zdjęcia, ale obserwowaliśmy wspólnie, ta kukurydza bardzo się ładnie wyrównała, no i w finale dała te plony, które no myślę, że są rewelacyjne, bo tutaj też trzeba wspomnieć, że wrzesień był bardzo korzystny, bardzo późne przymrozki, No i całkiem inna sytuacja niż w roku ubiegłym, gdzie mieliśmy też dobre plony, ale przy jakich wilgotnościach? trzydzieści kilka procent, nawet do czterdziestu. W tym roku dwadzieścia parę procent. Tutaj na doświadczeniu, które zebraliśmy, było to dwadzieścia pięć do dwudziestu sześciu procent, także bardzo dobra korelacja. Wysoki plon, niska wilgotność, o to tutaj właściwie chodzi w uprawie.
Można powiedzieć, że po dwóch latach wróciliśmy do gry, jeśli chodzi o wilgotność, bo te, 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 te wysokie wilgotności to były dwa lata z rzędu, takie niekorzystne, gdzie tam rzadko się zbierało kukurydzę poniżej trzydziestu wilgotności i to nawet czekając gdzieś tam do połowy listopada, ta wilgotność nie spadała. W tym roku trzeba powiedzieć, że nas zaskoczyło, bo one były tak zielone, no, i, i taka cie, ciemna, ciemna zieleń i one bardzo ładnie dojrzały i, i, i tą zieleń spożytkowały.
Ciemna zieleń, pamiętam.
To, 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 to poszło z łodyg, z liści do, do ziaren, to wypełnienie.
No ten sukces na pewno, późne, późne były przymrozki, ale późne. I tutaj odmiany, nawet te najpóźniejsze, nie ucierpiały. Wilgotności nie różniły bardzo od tych wcześniejszych.
W tym roku te, te dwieście siedemdziesiątki, dwieście osiemdziesiątki, one, one by się zachowywały jak dwa lata temu czy rok temu dwieście pięćdziesiątki i ja myślę, że to nie ten rok jest tak, z takimi anomaliami, tylko te dwa ostatnie to były, to, to były takie nienaturalne, bo jak te, kuku, te kukurydzę uprawiamy ileś lat, no to tak mówię, że, że niedawno ruszyliśmy. My kukurydzę uprawialiśmy od stanu wojennego, tylko że yy, gdzieś tam na początku, na, w dwa tysiące ósmym bodajże, czy nie, później już, w dziesiątym albo jedenastym skutecznie kukurydzę nam wyeliminowały dziki. Jeśli myśmy mieli w polu po dwadzieścia procent strat przez dziki, no to, to cały zysk zabierały dziki i, i dopiero no, tym, którzy trzymają świnia S F, zniszczył gospodarstwa, ale nam go odbudował produkcję kukurydzy.
Znam gospodarstwa, które zrezygnowały, bo dziki, tak.
No tak, i, i, i teraz to pozwoliło wrócić do kukurydzy. Kukurydza jest, no, ja, ja bardzo lubię kukurydzę z dwóch powodów. Na, na podwórzu, jak się suszy ten zapach i w, i w ogóle, i w ogóle uprawa kukurydzy to jest no, bardzo wdzięczna roślina.
Mamy dużo wspólnego. <laughs>
No i jeśli jeszcze przechodzi w to C cztery i, i widzimy, że zmienia z tego sałatowego koloru w ten ciemnozielony, to ona idzie, ona idzie jak bambus, to jest miło na polu popatrzeć, jak, jak to rośnie.
Wracając do naszego doświadczenia, tam były odmiany typowo ziarnowe, pięć odmian i te już znane jak twoja ulubiona osiem osiem trzy cztery, która no, ma tutaj już swoją pozycję w rynku, w badaniach rynkowych jest pierwszą z tych rozpoznawalnych, skala sprzedaży. No, klienci, producenci wiedzą co dobre, wybierają właśnie odmiany, które mają wysokie plony, powtarzalne plony, dobre wilgotności, ale tam też były nowości. Tutaj e, była odmiana z tych późniejszych, e, dziewięćdziesiąt trzy sześćdziesiąt siedem, V dwieście siedemdziesiąt i ona akurat e, w tym doświadczeniu była najlepsza, bo e, jak pamiętam przeszło czternaście i pół tony suchego plonu przy dobrej wilgotności. No daje jakby nadzieję, że mamy do czynienia z czymś dobrym. E, Warto, myślę, że dalej pociągnąć doświadczenie, żeby ją sprawdzić nie w jednym roku, tylko w dwuleciu co najmniej, ale też warto ją wprowadzić tutaj jako ten dodatkowy element do, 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 do planów zasiewów, obok, myślę, tej osiem osiem trzy cztery, również tą późniejszą.
No my będziemy ryzykowali i chcieli zasiać już jej trochę więcej, nie tylko na doświadczeniu, bo no, zarabia się na tych nowych odmianach, ale jak się przeczeka dwa trzy lata, no to już i osiem osiem już nie będzie nowa, dlatego trzeba jak najszybciej korzystać z tych nowości.
Genetyka idzie do przodu, trzeba to wykorzystać.
Tak patrzę, że nawet w mokrym roku taka ta dwieście siedemdziesiątka, to jeśli się nie sieje dużo, ale te dziesięć do piętnastu procent powierzchni, no to, to sobie damy radę, no ale, ale no, chłop z natury jest chytry <laughs> i chce więcej. Raz, że zbicia rekordy, drugi, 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 drugi raz, że, że z samego, samej satysfakcji, no ale, ale ten efekt ekonomiczny w dzisiejszych czasach.
Myślę, że nie tylko chłop, bo wszyscy chcą więcej.
Ja już nie mówię w, w tym roku, żeby tam po, po te piętnaście, po szesnaście ton na sucho, ale, ale te trzynaście ton na sucho, gdzie zaczyna być realna na dobrych ziemiach i przy naszej uprawie dwie tony, tak na szybko licząc, dwie tony koszt suszenia, a kiedyś się mówiło, tona to jest dużo, jak się czasy zmieniły, dwie tony koszt suszenia yy, i, i no całej tej operacji i jedenaście ton, jeśli mamy do sprzedania, no to, no to mamy, tak jak w naszych warunkach, to to jest siedem i pół tysiąca, to trzeba powiedzieć, jak to się szybko przyzwyczailiśmy do takich cen. No w zeszłym roku bym mówił, że to jest niemożliwe, w tym roku do takich cen się trzeba przyzwyczaić.
I powiedzieć sobie, że to jeszcze jest jakiś tam no, godziwy zysk, do tego się nie, nie dokłada.
No tutaj mamy to szczęście, że są wysokie plony, no ceny wiadomo, że, że są jakie są.
Trzeba nadrabiać no, genetyką. No i ale, ale teraz popatrzmy, jak, jak szybko chyba no w rzepaku w jakiś czas tak szło, że szybko te plony wzrastały, bo to ja jeszcze pamiętam czasy, gdzie dwie tony z hektara rzepaku to była rewelacja. Siedziało się przy imieninach czy, czy na, na obiedzie poodpustowym i, i się kuzyni chwalili, że po dwie tony rzepaku to były rekordy gdzieś tam trzydzieści lat temu. A dzisiaj kukurydza, parę lat temu na mokro piętnaście ton to, by, to była rewelacja.
Na jednym z naszych spotkań wspomniałeś, że klimat się zmienia, bo niewątpliwie tak jest. Tutaj mamy szansę wprowadzać coraz późniejsze odmiany. Nie jest już straszna taka tak zwana trzysetka. Mamy odmiany, które mają nawet więcej, bo trzysta dwadzieścia i tutaj na tych doświadczeniach, które przeprowadziłem w różnych lokalizacjach, okazuje się, że jest odmiana zero siedemset dziesięć V trzysta dwadzieścia, biła, biła tutaj rekordy plonowania w tym roku, była najlepsza w tych, gdzie była, lokalizacjach. No i udało się w paru miejscach przekroczyć nawet te dwadzieścia ton, w warunkach doświadczenia oczywiście. Czyli widać, jaka jest skala, jaka jest potęga tutaj odmian późniejszych.
No późniejsze odmiany, no i to, co, co mówiłem, no, no, to, no to, że ta fotosynteza te C cztery, ona, ona wtedy może się wykazać. Dużo słonecznych dni, dużo wysokich temperatur i no, czy my chcemy, czy nie chcemy, chyba ten klimat się nam zmienia i będziemy wchodzili w węgierskie odmiany jeszcze rok, dwa. Ale, ale póki co, no kiedyś dwieście siedemdziesiąt mówiło się, że jest późno, a, a dzisiaj już się to, a to się zmienia i, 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 i ja nie mówię, żeby siać całość, ale, ale, ale przechodzić, tak jak kiedyś się mówiło, że trzydzieści procent gospodarstwa to dwieście siedemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt, to dzisiaj będziemy mówili, że gdzieś tam dwieście dziewięćdziesiąt, już nie mówię o tych trzystu dwudziestu, ale, ale w takich tych będziemy się poruszali, ale jest, nie wiem, z czego to się bierze, z obserwacji, bo miałem z, z innej hodowli przez przypadek, z Węgier nasiona takie właśnie trzysetki i te trzysetki, one tak się później spłaszczają. To już nie jest tak do końca, że ta trzysetka czy czterysetka to będzie miesiąc czy dwa miesiące później dojrzewać. To aż takiej dużej różnicy nie ma. No ryzyko jest, ale aż takiej dużej różnicy, że ona w ogóle nam nie dojrzeje, to tak nie, nie, to nie wygląda.
Tutaj jeszcze jest jakby kwestia dojrzewania w końcowej fazie wegetacji, czyli ten dry down jest coraz bardziej intensywny, widoczny w niektórych pozycjach. To dawanie takie bezkosztowe na polu, na pniu jest ważne i tutaj też patrzymy przy doborze odmiany też na ten parametr, który Daje nam tutaj możliwość zaoszczędzenia już na etapie polowym tych złotówek, które no, w procesie tego suszenia nam uciekają. Tutaj jeszcze jeden element, który bym chciał z Tobą poruszyć, to jest precyzja siewu, bo mamy dobre nasiona, mamy coraz lepszą genetykę, ale też chodzi nam o to, żeby one były dobrze ulokowane w glebie. Masz świetny siewnik Väderstada, Tempo, jest nawigacja, to na pewno też jest siew precyzyjny ze zmienną gęstością. Z tego co wiem, nie tylko w kukurydzy, ale też w innych uprawach. Jak, jak, jak tutaj, jak to oceniasz?
No, dwa lata można powiedzieć, że już użytkujemy, czy tam ćwiczymy. Teraz już całe siejemy, całe buraki, całe kukurydze ze zmienną dawką. W kukurydzy jeszcze dodatkowy element, nachylenie zbocza wprowadzamy. Na południowych zboczach więcej, na północnych zboczach mniej. W kukurydzy według syna, nie mnie, bo bo to syn jest bardziej pasjonatem tych nowych technologii. Wychodzi, że około tony więcej zbieramy na, przy kukurydzy, przy zmiennym dawkowaniu. Na takich polach, gdzie u nas jest, może to nie jest taka mozaika, ale, ale pola pagórkowate, gdzie na, na wzgórkach jest mniejsza zasobność, mniejsza i no, zasobność można poprawić, ale wody nie poprawimy, bo tam jest mniej próchnicy, mniej trzyma po prostu wodę. I sianie równo w całe pole, no to jest, to jest marnowanie nasion trochę, bo tak, albo w tych dobrych miejscach dajemy za mało, a w tych bardziej produktywnych, później w tych słabych za dużo i tu i tu jest źle i jest naprawdę trudno wypośrodkować. Są odmiany, które lepiej reagują, są odmiany, które gorzej reagują, ale prawie na wszystkim jest różnica, tak samo jest i, i w burakach. Teraz będziemy zaczynali też pszenicę. No znaczy kupi, kupiliśmy, no uwierzyliśmy, jak już wykładamy pieniądze, to, to uwierzyliśmy, że to jest skuteczne, tylko pszenicy będziemy trochę inną filozofię tego zmiennego dawkowania. Jeśli się zaznacza obszary i sprawdza na, na tym, jakie, jakie jest problem, to mówię, to jest koło tony różnicy. To jest dużo, to jest dużo. To, to się całe wyposażenie siewnika to się wraca praktycznie. No zależy, ile ten siewnik sieje, no ale u nas to jest w rok czasu i, i, i yy, przy dzisiejszych tych to trzeba realiach ekonomicznych szukać wszędzie, gdzie tylko się da. I tak samo to samo się dotyczy do tego wiosennego inspekcji pól, gdzie, gdzie widzieliśmy, tam było Pole składało się z, z, trzech, z trzech działek kupionych od różnych rolników.
O różnych parametrach.
Tak, i po bokach mieliśmy tam sześć czymś, a na środku mieliśmy cztery i pół, cztery, cztery, osiem, no i, i później wychodzi, a, a pole jest jako jedno i trzeba, yy, nie da się, zresztą ekonomicznie uzasadnione dba, yy, no całe pole, tylko trzeba te miejsca, gdzie mamy niską produktywność, a, a P H to jest jedno, ta, ta potencjał gleby, żeby jak, na, jak najbardziej zniwelować zmienności.
Czyli wykorzystujemy tutaj potencjał gleby.
I jeszcze jedna rzecz, ja już tak przepraszam, <laughs> że, że cały czas mówię, ale yy, proszę Państwa, jeśli mówimy o wysokich plonach i my zaczynamy mówić powyżej tych dwunastu, trzynastu na sucho, to trzeba powiedzieć, że to trzeba wykarmić.
Bardzo proszę.
I to się nie da wykarmić, mając z tyłu głowy niskimi dawkami nawozu, bo ta kukurydza wiadomo, że słomą część odda, ale, ale to musi być podane na, na tacy dużo, to się nie da oszczędzić, żeby mieć i wysokie plony, i niskie nawożenie.
<laughs> Dokładnie tak. Ja prowadziłem takie doświadczenie dwuletnie w jednym z gospodarstw na Podkarpaciu z tym siewem ze zmienną gęstością i wnioski są takie, że gospodarstwo prowadziło dosyć wysoką normę wysiewu, tam było średnio około osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy, ale te doświadczenia pokazały, że możemy bez spadku plonu, a nawet przy wzroście plonu zniżyć tą normę do osiemdziesięciu sześciu tysięcy bez ujmy, jakby na plonowaniu. Oszczędności nasion, jakbyśmy to policzyli nawet na sto hektarów, nie są zbyt duże, ale wykorzystanie potencjału, wzrost plonu o kilkaset kilogramów na hektarze, no daje ten efekt dodatni, także można tutaj mówić o pozytywnym aspekcie tej technologii. Ona jest rozwojowa i coraz więcej gospodarstw w to wchodzi. Ale też wysokie plony, to też trzeba z tym plonem zdecydować, jak sprzedajemy mokro czy na, czy na sucho. Tutaj z tego, co widzę, to oprócz inwestycji w sprzęt, który pracuje na polu, też jest spora inwestycja, bardzo duża w suszarnię i bazę przechowalniczą. Tutaj trochę przybyło, może kilka zdań o, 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 o tym profilu.
No, yy, uprawiamy no, między dwieście pięćdziesiąt a trzysta hektarów kukurydzy i yy, technicznie jakbym chciał na, na mokro nawet sprzedać, to to jest niemożliwe, bo kombajnem zbieramy yy, po czterysta ton i więcej. Suszarnia ma mokrej kukurydzy między trzysta, trzysta a trzysta pięćdziesiąt ton, no, zależy od warunków wilgotności powietrza, no wszystkiego. Kto suszy, to wie, ale że to nie ma tak, że cały czas suszarnia jednakowa ma wydajność, ale to jest między trzysta trzydzieści a trzysta pięćdziesiąt ton, w tym roku to i trzysta pięćdziesiąt. No i trzeba ukosić zawsze trochę więcej, bo są takie dni, że się nie da kosić, a suszarnia chodzi, tak, że jeśli bym chciał codziennie dwadzieścia tirów mokrej kukurydzy odstawić, miałbym olbrzymie problemy i, i logistyczne i to jest trudne do opanowania, bo raz brakuje ciężarówek, raz brakuje pogody, a jak się ma swoją suszarnię, to się suszy, no i część, połowę zrobiliśmy kontrakty wcześniej, no i chyba wygraliśmy, a, a połowa kukurydzy leży, no ale, ale sucho mogę przechować, no to może powiedzieć, że to jest jak rower i na strych mogę rzucić i przy zimę przeczekać i pół czekamy, chociaż no, perspektywy, że ceny wzrosną, są nieduże, ale, no, ale kiedyś to się skończy, może tam super nie będzie dochodowe, czy tam nie będą wysokie ceny, no ale przynajmniej jakieś tam przyzwoite, pozwalające na, na, na produkcję dalszą.
Logistyczne. Były różne lata, ja pamiętam w swojej historii i wzloty, i upadki.
Tak.
Kukurydza zajmuje bardzo duży wolumen na tych polach, które tutaj w Polsce są obsiewane, to pamiętamy milion osiemset tysięcy hektarów. Być może będzie spadek, ale ona będzie w dalszym ciągu dużym wolumenem i tutaj będzie pożyteczna i myślę, że nie możemy się tutaj odwracać od uprawy, która wnosi bardzo dużo do tej ekonomiki gospodarstwa, dużo, dużo tutaj na pewno jeszcze się będzie działo.
My jedziemy równo. No, kukurydza jest tak wdzięczną rośliną, że mnie tu tak przyparłeś do muru, że tylko to mnie zobowiązuje. <laughs> Bo,
Znamy się tyle lat i się cały czas przypieramy do muru. Raz ty mnie, raz ja ciebie, ale no, ja się bardzo zawsze cieszę, jak mogę z tobą porozmawiać.
ale no, trzeba współpracować, trzeba, no, nie da się zamknąć i, i, i myśleć, że coś się nowego stworzy. No, trzeba dobry dobór odmian, dobry, dobre gdzieś tam mieć ten start, żeby potem ten plon pociągnąć.
Dokładnie. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.